Three, two, one.
Witamy w kolejnym magazynie koszykarskim. W tym odcinku zwycięstwo i porażka pierwszej drużyny B C Swiss Krono. Przedstawimy również kolejnego nowego zawodnika B C. W magazynie również wizyta koszykarzy w sklepie Sport Zone oraz podsumowanie występów drużyn młodzieżowych i akcja sportowe sprzątanie Zielonego Lasu. Magazyn koszykarski zaczynamy nietypowo, bo od wizyty naszych zawodników w sklepie Sport Zone w Żaganiu. To nasz partner, który od poprzedniego sezonu współpracuje z klubem. W sklepie można znaleźć obuwie i odzież wiodących marek sportowych po bardzo dobrych cenach.
Oprócz tego, że mamy najlepsze ceny w regionie, to wydaje mi się, że też mamy wybór i pod względem butów koszykarskich nie ma drugiego takiego sklepu. Myślę, że najbliżej dopiero mamy Wrocław, także to nas szczególnie wyróżnia spośród innych sklepów.
Sklep wyróżnia się też indywidualnym podejściem do klienta.
Jeśli jest taka możliwość, to możemy tutaj domówić dany but. Jeśli tylko jest dostępny na rynku, to możemy go ściągnąć tutaj do naszego sklepu i zaoferować klientowi.
Od roku współpracujemy tutaj z Tomkiem. Ten sklep w Żaganiu jest dla nas no naprawdę bardzo sympatyczny. Jest tu bardzo duży wybór sprzętu koszykarskiego, co, co jest dosyć rzadkie, jeśli chodzi o sklepy stacjonarne. Do tego jeszcze Tomek ma w ofercie możliwość ściągnięcia dowolnego modelu w bardzo dobrych cenach, w cenach można powiedzieć hurtowych. Także no jest to partner dla nas wymarzony. Mili Państwo, zapraszam tu do Żagania. Naprawdę fachowa, fachowe doradztwo, fantastyczny wybór butów. Nic tylko kupować.
My również zapraszamy. Sklep Sport Zone Żagań, ulica Jana Keplera. Naprawdę warto. W trzeciej kolejce drugiej ligi nasza drużyna zmierzyła się na własnym parkiecie z młodą ekipą W K K Wrocław. Goście przyjechali do Żar bez trzech podstawowych zawodników, którzy wzmocnili pierwszą drużynę. Ta w tym samym dniu rozgrywała mecz pierwszoligowy. Zespół prowadzony przez Łukasza Rubczyńskiego i Michała Siwickiego udzielił srogiej lekcji rywalom z Wrocławia, wygrywając aż sto siedem do czterdziestu czterech.
Już po pierwszej kwarcie wygranej czterdzieści do dziewiętnastu było jasne, że faworyt do zwycięstwa może być tylko jeden.
To jest drużyna, z której nie ma trzech zawodników, którzy są w pierwszej, nie ma Wątroby, Wilczka i nie było tutaj Matusiaka, więc na pewno to jest inna ekipa, co nie znaczy, że my nie byliśmy przygotowani na tą drużynę. Byliśmy przygotowani i mocno żeśmy pracowali przez cały tydzień, żeby, żeby odbić się, tym bardziej na własnej, na własnej sali. E, tak, byliśmy, dla nas nie miało to znaczenia, z trenerem żeśmy bardzo mocno kontrolowali, nie było momentu odpuszczenia, żeby nie dały się jakieś nerwowe e, sytuacje, gdzie często mamy takie czasami przestoje. E, cieszę się, że ci, co weszli, e, dali naprawdę duży sygnał, że jesteśmy gotowi, natomiast martwią mnie kontuzje dwóch zawodników podstawowych. Mam nadzieję, że przez tą pauzę, którą mamy półtora tygodnia, jakoś dojdą do siebie. Ale tak jak powtarzam, no, nieszczęście jednego jest szczęściem drugiego i dzisiaj w tym meczu, no, jak równy z równym, tak samo żeśmy grali e, ci nasi rezerwowi z tamtymi chłopcami i mieliśmy taki naprawdę dobry wydźwięk, bo zdaliśmy szesnaście trójek, pięćdziesiąt procent skuteczności. Ja bym chciał to też powiedzieć, że też trzeba zrozumieć jakieś założenia, które my mamy, bo ktoś można mówić, że się pastwimy. Nie. My mamy olbrzymi szacunek do tej drużyny z W K K. Naprawdę tam gra jedna z najlepszych młodzieży w Polsce. O bardzo dużym szacunkiem darzę trenera, trenera Potocznego i, i całą robotę, jaką tam wykonują. Natomiast w dzisiejszym meczu my musieliśmy wykonać swoją pracę, za którą chłopcy są rozliczani. No i dzisiaj, dzisiaj tak to wyglądało. Skupiliśmy się na mocnej obronie, a jak jest dobra obrona, to wtedy mamy opcję do, do przenoszenia tej piłki. Zabrakło tego w Ostrowie. Na pewno to jest ten wynik, trochę mydli nam ten dwumecz, który żeśmy gdzieś tam grali. Ale, ale tak, minus czterdzieści, czyli czterdzieści cztery punkty żeśmy stracili. To dla mnie to jest najważniejsze.
Poprosiliśmy również trenera rywali Sebastiana Potocznego o ocenę spotkania.
Mamy cele szkoleniowe, które dzisiaj absolutnie chłopcy nie zrealizowali. Ja rozumiem, że był to ich pierwszy mecz dla wielu, dla większości, dla wszystkich tak naprawdę pierwszy mecz drugoligowy na wyjeździe, na trudnym terenie, ale pewne sytuacje są dla mnie niedopuszczalne i musimy bardzo mocno to przeanalizować i skupić się na błędach, które popełniliśmy.
A jak oceni pan rywali?
No nie, no na naszym tle dzisiaj wyglądali jak, jak herosi po prostu. Przejechali się po nas bardzo mocno, trafiali na dużej skuteczności. Nie byliśmy w stanie nic zrobić dzisiaj po prostu.
Mateusz Stawiak przyznał, że koszykarze potraktowali ten mecz jako mocną jednostkę treningową.
To była lekcja treningu dla nas, ponieważ no, mamy braki, e, tak, Czy w obronie, czy w ataku musimy to poprawić. Na pewno jestem zadowolony z chłopaków, bo dali z siebie sto dziesięć procent. Czy to ławka, czy to pierwsza, pierwsza piątka. No, każdy wszedł, każdy zostawił serce na parkiecie i, i, i tutaj nikt nie podchodził delikatnie do zespołu, nie patrząc, że chłopaki przyjechali w okrojonym składzie, ponieważ niektórzy zawodnicy pojechali na pierwszą ligę, tak? Na pewno gratulacje dla przeciwnego zespołu za pozostawione serce i, i walkę. No i co tu dużo mówić, no, na pewno, na pewno musimy sobie kilka rzeczy jeszcze wyjaśnić, poprawić, podszkolić.
Najwięcej punktów dwadzieścia dla naszej drużyny rzucił Maciej Rzechtalski. Bohaterem spotkania mógł zostać jednak Maciej Leszczyński, który już w pierwszych dziesięciu minutach pojedynku zdobył szesnaście punktów, z czego odpalił cztery trójki. Niestety Maciek doznał kontuzji i musiał opuścić parkiet. Utalentowany gracz przez najbliższe dwa tygodnie będzie odpoczywał od basketu. W następnej kolejce nasza drużyna pauzuje. My zapraszamy na mecz, który zostanie rozegrany dwudziestego października w twierdzy Żary. Zmierzymy się z S K M-em Zastal Zielona Góra. Wracamy do wydarzeń z drugiej kolejki. Nasi zawodnicy doznali dość zaskakującej porażki na wyjeździe z rezerwami Nabzdyk B M Slam Stal Ostrów Wielkopolski dziewięćdziesiąt trzy do dziewięćdziesięciu pięciu. To był szalony i bardzo wyrównany mecz. W samej końcówce nasz zespół mógł przechylić szalę zwycięstwa na naszą korzyść, ale Jakub Der nie trafił zza łuku, a Kamil Olejnik po zbiórce w ataku nie trafił spod kosza. Warto podkreślić, że aż trzydzieści siedem punktów dla rywali zdobył zaledwie dziewiętnastoletni Michał Pluta. W naszym zespole najlepszym strzelcem był Maciej Leszczyński, zdobywca dwudziestu dziewięciu punktów.
No, tam zagraliśmy katastrofalnie. Drużyna, zagraliśmy bardzo słabo, w obronie przede wszystkim straciliśmy dziewięćdziesiąt trzy punkty. W, w ofensywie nam idzie, ale no nie możemy tracić tyle punktów, jeżeli mamy bić się też o najwyższe cele. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, tam nie realizowaliśmy, nie mieliśmy fokusu takiego. Byliśmy rzeczywiście troszeczkę jakoś ospali. Yy, nie wiem, ciężko żeśmy weszli w te spotkanie i ten mecz był taki rwany, szarpany. A pozwoliliśmy drużynie <laughs> z Ostrowa rozpędzić się, dali nam czternaście punktów. Młody, młody Pluta szalał, do tego doświadczony Plawucki na jedynce i do tego pozostali chłopacy, którzy bez pardonu, bez kompleksów weszli w spotkanie, a my żeśmy się rzeczywiście męczyli, bardzo męczyli.
Zapytaliśmy również doświadczonego Mateusza Stawiaka, czego zabrakło do wygranej.
Szczerze mówiąc, no ja tutaj myślę, że troszeczkę charakteru zabrakło. Chłopaki wyszli na nas, nacisnęli nas. My gdzieś zawiniliśmy w tym, nie, da, nie, nie, nie odpowiedzieliśmy im na to. Młody zespół, ambitny, z jednym na pewno zawodnikiem, który ma już trzydzieści lat i jest doświadczonym, który prowadzi ten zespół i jest drugi młody zawodnik, potencjał, tak. Za-, zagryźli nas, nie potrafiliśmy ich zatrzymać. To jest sport. Raz się przegrywa, raz się wygrywa. Na pewno jest dla nas to cenna, cenna lekcja i nauczka.
W poprzednim sezonie narzekaliśmy, że brakuje nam centymetrów pod koszem. W tym sezonie do drużyny trafił mierzący ponad dwa metry Mateusz Stawiak. dwudziestopięcioletni zawodnik poprzedni sezon spędził na parkietach pierwszoligowych w barwach Kotwicy Kołobrzeg. Stawiak ma za sobą również grę w Ekstraklasie w drużynie Śląska Wrocław. Mateusz nie ukrywa, że w Żarach chce się odbudować po przebytej kontuzji, ale też chce pomóc drużynie w osiągnięciu jak najlepszego wyniku.
Na pewno jest fajna atmosfera w zespole, jesteśmy jedną drużyną. Staram się jako jeden z doświadczonych chłopaków jakoś podpowiadać, pomagać czy młodszym, czy, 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 czy innym chłopakom. Na pewno dużo rozmawiamy ze sobą. Może jakieś kłótnie są, ale te kłótnie i tak wychodzą, że na końcu przybijamy tą piątkę i jedziemy dalej, tak? Cieszymy się, cieszymy się, że jesteśmy razem ze sobą. Miasto jest no, na pewno małe, tak? Nie, ale nie po to tu przyjechałem, żeby zwiedzać miasto, tylko żeby grać, tak? Jestem po kontuzji, no, miałem artroskopię kolana, próbuję się odbudować, dlatego też wybrałem drugą ligę. Wiem, że tutaj na pewno będę mógł stopniowo wrócić i do formy, i, i, i do tego, żeby kolano w stu procentach było sprawne i móc wrócić na te wyższe parkiety.
Za nami trzynasta edycja Basketmanii. W tym roku rywalizowali chłopcy z rocznika dwa tysiące jedenastego i młodsi. Do rozgrywek zgłosiło się aż pięć szkół podstawowych. Bezkonkurencyjna okazała się popularna jedynka.
To jest jakby kontynuacja tej, tej wspaniałej roboty, która przez lata była robiona. Kontynuujemy to, staramy się jeszcze być może coś tam dorzucić, ale w tym roku prawie setka dzieciaków, sześć szkół podstawowych, także atmosfera fantastyczna. No i już mamy pierwsze efekty, czyli ta grupa naborowa dwa tysiące jedenaście Tomasza Górskiego i Maćka Leszczyńskiego puchnie w oczach. E, mamy już ponad dwudziestu zawodników w tej grupie. Za chwileczkę powstaje grupa dwa dwanaście, która będzie jakby supportować tą dwa jedenaście, ale chodzi o to, żeby ci najmłodsi też mieli już własną grupę, także no, my jesteśmy mega zadowoleni, a obserwując tą Basketmanię i, i te wszystkie spotkania, te emocje, no niesamowite, no, dzieciaki fantastycznie się bawiły, Super. Są to chłopcy, którzy, którzy chcą uprawiać sport, koszykówkę, piłkę nożną, akurat przyszli do nas, ale w tym wieku to wiesz, wiadomo jak to jest, jestem w koszu, za chwileczkę jestem w piłce, jestem w piłce, jestem w koszu. Ważne, żeby się ruszali, chodzili. Póki co są zajęcia bezpłatne, więc mogą naprawdę cieszyć się tym basketem. Same plusy.
Organizatorem Basketmanii jest oczywiście nasz klub, ale mamy też duże wsparcie partnerów.
Swiss Krono jest z nami na tej imprezie od samego początku, odkąd jest w klubie. E, Jesteśmy bardzo zadowoleni. No, dzięki nim mamy tą piękną oprawę w postaci koszulek, prezentów, tego wszystkiego, co, co jest bardzo sympatyczne. I Urząd Miasta, który jest od samego początku, jest tutaj ta dwójka głównych partnerów, zawsze nas wspierają, zawsze nam pomagają, z czego jesteśmy no, po prostu bardzo zadowoleni, a wydaje mi się, że, że zadowolenie naszych partnerów przekłada się również na nas, także no, same plusy tej operacji.
Sprawdziliśmy, co słychać w drużynach młodzieżowych. Grupa dwa tysiące dziesięć i młodsi prowadzona przez Tomasza Sobczaka i Arkadiusza Szkudlarka wywalczyła trzecie miejsce w silnie obsadzonym turnieju, jaki odbył się w miniony weekend w Rawiczu. Chłopcy rywalizowali między innymi ze szkołą Gortata, Basket Team Suchy Las czy Rycerzami Rydzyna. Królem strzelców całego turnieju został Alan Więckiewicz. Wojciech Urbaniak został wybrany do pierwszej piątki turnieju, a Ignacy Salamon otrzymał statuetkę najlepszego obrońcy. Gratulujemy zawodnikom, którzy po zaledwie dziewięciu miesiącach ciężkiej wspólnej pracy już uzyskują takie rezultaty. Swoje zwycięstwo odniosła również drużyna występująca w lidze U piętnaście. Podopieczni Michała Siwickiego pokonali na własnym parkiecie Nysę Kłodzko sto osiem do pięćdziesięciu jeden. Z inicjatywy firmy Swiss Krono, klubu Agros Żary i Nadleśnictwo Lipinki odbyła się już czwarta edycja akcji Sportowe Sprzątanie Zielonego Lasu. W tym roku w akcji wzięła udział rekordowa ilość uczestników. Ponad setka młodych sportowców, trenerów i mieszkańców Żar wspólnie wyruszyli do Zielonego Lasu. Oczywiście nie mogło zabraknąć młodych koszykarzy B C Swiss Krono.
Bomba to, co zrobił tutaj Agros, ten sam pomysł, nadleśnictwo i oczywiście Swiss Krono. No, fantastyczna rzecz, uczy ekologii, uczy, że powinniśmy dbać o to nasze środowisko, to nasze najbliższe, czyli generalnie ten las tutaj, o nasze miasto, że po prostu dbajmy o, ten, o tą czystość, to jest podstawa tych takich pierwszych ruchów ekologicznych. Wspólna platforma, jaką jest nasz partner w tych wszystkich klubach, czyli Swiss Krono, no fantastycznie nas tutaj jakby wszystkich łączy, wspomaga i ja myślę, że to jest, to jest przyszłość, takie wspólne działania klubów żarskich, pokazanie tej, tej jedności sportowej, tego ducha, tego charakteru. My jako klub stosunkowo młody, można powiedzieć, że nastolatek w stosunku do tych klubów tutaj już okrzepniętych, w słusznym wieku, no nie wiem, kilkudziesięcioletnią tradycją, staramy się też jakby tutaj wspierać tej akcje i też się uczymy cały czas.